Pomnik zaczął przeszkadzać amerykańskim władzom w Jersey City, a przypomnę, że jest to pierwszy i jedyny pomnik na tak bardzo otwartym terenie. Ten, ten, ten plac cały to jest bodajże najbardziej uczęszczane miejsce przez mieszkańców Jersey City i wszyscy się zatrzymują i się zastanawiają nad tym pomnikiem. Ja nigdy nie słyszałem krytycznego słowa. I nagle w kwietniu dwa tysiące osiemnastego wybucha, leci w eter informacja z Twittera, że burmistrz miasta Jersey City chce ten pomnik usunąć, w sensie takim, że chce go przenieść o, o, o sto metrów dalej, w, le, w prawo patrząc na Manhattan, bo tam powstaje jakiś projekt tych, tych budowlańców, który ma pomóc bardzo miastu w komunikacji. W tym. Nigdy nie uwierzyłem w takie, takie bajki, i bo tam akurat komunikacji nie ma, tam po prostu jest zakaz wjazdu, więc gadanie o komunikacji jest, jest kompletną bzdurą. Ale od pierwszego dnia, kiedy ta wiadomość została wpuszczona w eter, zastanawialiśmy się, jak miasto chce przenieść pomnik, którego sam granitowy cokół waży sto dwadzieścia ton. sto dwadzieścia ton. Że, żołnierz, który jest potem z brązu, bo ta, ten, ten cokół jest granitowy, a żołnierz jest już wykonany z brązu, e, sam ten żołnierz waży sześć ton. Całość tego pomnika z cokołem, z tym, że to jest około dwieście ton, <laughs> więc zadawaliśmy proste pytanie. Nawet jako muzyk mogłem zadać to pytanie, bo wyobraźnia mi nie pozwalała sobie tego pojąć, jak coś takiego może być przeniesione. Kiedy rozmawiałem z Andrzejem, Andrzej mi wyraźnie powiedział, słuchaj, tam jest pręt metalowy, gruby, pomiędzy, pomiędzy cokołem, to znaczy pomiędzy fundamentem, przez cały cokół aż do żołnierza. Żołnierz stoi na tym pręcie. Nie widać go oczywiście, bo to ja nie pokazuję prętów, tylko pokazuję sylwetkę, złościł się Andrzej. To jak oni chcą to przenieść? Jeżeli to się naruszy, to się pomnik rozerwie. Rozleci się i wpadnie do wody albo cokolwiek. Tam woda jest bardzo blisko przecież, nie? Rzeka Hudson. Tak. I, i, i dla niego to było niewyobrażalne. Jeden z inżynierów polonijnych, Zygmunt Staszewski, przeliczył, że to jest po prostu nie do zrobienia. Nic jednak nie trafiało do, do, do władz miejskich i, i w żaden sposób nie, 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 nie traktowali poważnie naszych, naszych protestów, a zaczęliśmy już w maju przyjeżdżać na te nocne narady Rady Miejskiej Jersey City do budynku miejskiego, Miejskiej Rady przy, przy Grove Street. I próbowaliśmy w naszych przemowach, oczywiście musiano nas dopuścić do głosu, bo to jest prawo, Próbowaliśmy argumentować, żeby tego nie robić, że to nie ma najmniejszego sensu. Ale spotykaliśmy się z takimi informacjami, jak, jak na przykład, że dziecko się przestraszyło, że ten bagnet jest wbity w plecy. Proszę sobie wyobrazić, przez dwadzieścia dziewięć lat żadne dziecko sobie coś takiego nie wyobraziło. I nagle dziecko jednego z głównych budowlańców, który chciał tam maczać palce w tym wszystkim, takie nagle miało taką refleksję. Bzdury szyte grubymi nićmi. I kiedy, kiedy na pierwszej, pierwszym posiedzeniu Rady w czerwcu, to chyba było dwunastego albo trzynastego czerwca dwa tysiące osiemnastego, Rada jednak stwierdziła, że pomnik musi być przeniesiony. Sprzeciwił się tylko świętej pamięci Michael Yoon, koreański radny, i Richard Boggiano, włoski, włoskiego pochodzenia radny. Oni dwaj walczyli jak lwy w sprawie naszego pomnika. Nigdy nie zmienili zdania i zawsze podkreślali, że ten pomnik nikomu nie powinien przeszkadzać. To jest pamięć nie tylko polska, to jest pamięć światowa o wojnie, straszliwej wojnie i straszliwych metodach, które stosowano wtedy. Niemniej przegłosowano, że pomnik będzie przeniesiony. I wtedy założyliśmy, um, przypomnę, że, że całe te protesty wszczął mecenas <coughs> Sławomir Plata. Ale wtedy, dokładnie na sali obrad, z Wojciechem Mazurem i, i, i Szymkiem Tolakiem z Baltimore, zainicjowaliśmy jak gdyby, czy podzieliliśmy się ideą stworzenia komitetu, który będzie bronił tego pomnika. I tak został zarejestrowany tymczasowo Komitet Ochrony Pomnika Katyńskiego i Obiektów Historycznych. Trochę ta nazwa jest długa, ale, ale to jakby wtedy trochę się wymknęło spod kontroli i zrobiły to dwie osoby, zupełnie nie pytając nikogo, już to zgłosiły w urzędzie i tak już zostało. Niemniej ten komitet na tyle się zorganizował, że po sugestii mecenasa Platy, przypomnę, że myśmy się założyli trzynastego czerwca, a od początku lipca właśnie za sugestią mecenasa Platy zaczęliśmy zbierać podpisy pod żądaniem zorganizowania petycji, pod petycją w sprawie zorganizowania referendum w mieście Jersey City. I to było po raz pierwszy w historii w ogóle stanu, stanu New Jersey, że jakaś nacja próbowała wywrzeć tak mocny wpływ na radnych miasta. Bo referendum to nie jest tylko, że się przejdzie, po, że się wyśle do ludzi kartkę i poprosi się o odpowiedź tak lub nie, ale to jest kwestia tego, żeby to zorganizować e, w, w, prawnie prawidłowo i, i, i jakoś tak legislacyjnie, to, to logistycznie, przepraszam, to Miasto New Jersey, Jersey City, Urząd Miejski musiałby wydać siedemset tysięcy dolarów, żeby to przeprowadzić. To już był moment, w którym oni zaczęli sobie zdawać sprawę, że jest tego trochę za dużo. Natomiast szok spowodowało to, że myśmy się zebrali i to nie była cała Polonia. Nie możemy mówić, że to jest cała Polonia. To było na rękach, mogę policzyć kilkanaście osób, które zawzięcie dzień po dniu, upał, deszcz, słota, bez picia, bez jedzenia, prosto z pracy, brali te, te, te aplikacje i stawaliśmy pod, pod stacją z metra, wchodziliśmy do pralni, wchodziliśmy do sklepów, zaczepialiśmy ludzi na ulicy. Warunek był na ulicy, warunek był, że musi to być mieszkaniec z adresem Jersey City i musi być zarejestrowanym wyborcą. W przeciwnym razie głos był nieważny. I proszę sobie wyobrazić, że myśmy uzbierali prawie siedem i pół tysiąca w ciągu kilku tygodni tych głosów, ale raz, że to nie była jeszcze taka dokładnie wystarczająca, ale gdyby były wszystkie zatwierdzone, to byłoby to ok. Niemniej city clerk, tak zwany, ten urzędnik miasta, który był odpowiedzialny za liczenie tych głosów, z, razem z tą swoją komisją odrzucili prawie czterdzieści procent. I byliśmy w bardzo trudnej sytuacji, bo w drugiej połowie sierpnia, mając zaledwie dziesięć dni urzędowych, ustawowych, mieliśmy zebrać prawie cztery tysiące głosów. Rada Miasta już była zadowolona, że Polacy nie dadzą rady. A jednak stare powiedzenie mówi, Polak potrafi. <laughs> I uzbieraliśmy to. I ja pamiętam, nigdy nie zapomnę tego dnia, jak wezwano nas do, do Rady Miejskiej i tam z prawej strony po wej-, przy wejściu, jak się weszło, jest ten, ten, to biuro tego urzędnika miejskiego, który nam powiedział, no daliście radę. I pokazał nam całą stertę tych papierów, tych aplikacji, które podpisało społeczeństwo. I przyznam się, że on to powiedział z satysfakcją. On to powiedział ze szczerym uznaniem naszej pracy. I od tego momentu Rada Miejska musiała się mocno zastanawiać, co dalej zrobić, dlatego że wydanie siedmiuset tysięcy na referendum, plus, jak obliczył Zygmunt Staszewski, pięćset tysięcy przynajmniej na przeniesienie pomnika z ryzykiem rozwalenia go, to było absolutnie poza zasięgiem finansowym miasta. Ale jak stare porzekadło mówi, zwycięzcy pomagają ściany, pomagają przypadki, pomaga los. Nam pomógł los.
Burmistrz miasta Jersey City Fulop, Stephen Fulop, kiepsko gospodarował pieniędzmi na oświatę. I stan Nowy Jork, władze stanu Nowy Jork oświadczyły mu i dostał to na piśmie, że wtedy, tam, na przyszły rok nie otrzyma funduszów na oświatę. Niech sobie radzi sam. I miasto zostało praktycznie biorąc gołe finansowo. Więc jak chce się jeszcze szarpać na, na referendum? Oczywiście, że niektórzy u-, uważają, że to nie my wygraliśmy pomnik, tylko miasto przegrało. Co to kogo obchodzi, co miasto przegrało, że myśmy wygrali. Pomnik zostaje. I ta ostatnia narada, tam jeszcze była jedna niepotrzebna zupełnie rzecz, właśnie stworzona przez tą panią Wiktorię i przez inną włoską kobietę włoskiego pochodzenia. One, one, one wniosły taki protest o trzy słowa bodajże, które były w uchwale miejskiej i oddały to do sądu, więc to się przedłużyło. Zamiast losowanie listopadowe już mogło zakończyć spór o pomnik, no to się okazało, że musieliśmy jeszcze miesiąc czekać i dziewiętnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego Rada Miejska właściwie jednogłośnie wtedy uznała, że pomnik zostaje i zostaje na, na, na tą wieczystą, wieczysty termin, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Czy po drodze będą jeszcze jakieś zakusy? Oczywiście, że będą. To, to ten pomnik jest solą w oku dla kilku ludzi, ale to, to Polonia udowodniła, że no, damy radę. Nie, nie stawajcie przeciwko nam, bo to nie ma sensu.
I to chyba dowodem jest na to, że ten powstały Komitet Obrony Pomnika Katyńskiego i innych obiektów historycznych jest organizacją, która działa, jest rozpoznawalna przez miasto, przez urząd miasta, nawet łącznie z tym, z, jak się nazywa, z burmistrzem miasta Jersey City, bo w końcu wysłał takie pismo do tej organizacji, które uznaje, czyli jest nareszcie reprezentacja Polonii w sprawie pomnika w stosunku do miasta i to jest chyba jednym z większych sukcesów.
Myślę, że nawet na początku powinienem powiedzieć, dlaczego w ogóle powstał ten konflikt. Konflikt powstał znowu z winy naszych przedstawicieli, naszej, naszej nacji. Ponieważ konsul Gołubieski, który nie miał żadnych umocowań prawnych, dyplomatycznych, jakichkolwiek, do negocjacji w sprawie pomnika, popełnił właśnie ten błąd, że zaczął negocjować z Fulopem, z burmistrzem. A drugi błąd popełnił taki, że zamiast zebrać kilkanaście przynajmniej, kilkunastu przedstawicieli różnych polonijnych organizacji i powiedzieć, panowie, panie, mamy problem, jak to rozwiążemy, to on pominął to wszystko. Mało tego, zebrał sobie tylko grupkę swoich klakierów w postaci tam przedstawicieli klubów Gazety Polskiej, co mnie bardzo zbulwersowało.
I, i stowarzyszenia nawet weteranów, co, co było dla mnie absolutnym skandalem. Przewodniczący zarządów okręgowych tych, tych weterańskich organizacji, oni są przeciwko męce żołnierskiej, dla mnie to było niepojęte. Gdyby nie to, to byłoby to może wszystko wcześniej zrobione, ale nagle powstały dwa konflikty. Nas, broniących pomnik z miastem, i nas, broniących pomnik z nami, z Polakami. Oni nas wyzywali. Gazeta Polska pisała o nas jako tak zwani działacze polonijni. Sakiewicz absolutnie parł do tego, że pomnik musi być przeniesiony. I inni dyplomaci polscy, politycy, Sasin. Ja mam jedno pytanie, miałem wtedy do nich. Kto z was był tutaj i zobaczył i popatrzył, ocenił miejsce, do którego ma być przeniesiony pomnik? To było miejsce ściekowe. To było śmierdzące, brudne, niewielkie w porównaniu do placu, gdzie stoi pomnik. Miejsce wstydu, powiedziałbym. Bo gdyby oni przyjechali, zobaczyli ten ściek, ten, ten wielki bęben taki dookoła, której, którego roztaczała się ta woda z glonami zielonymi i śmierdząca, to na pewno powiedzieliby, że to nie jest miejsce. A wręcz Gazeta Polska napisała, że to jest bardzo szczytne i miejsce dla tego pomnika. Nie dali sobie niczego tłumaczyć. Wyśmiewał nas konsul, wyśmiewały nas kluby gazety. Byliśmy twardzi, stwierdziliśmy, że tu nie ma już, nie ma już co wdawać się w jakieś polonijne wojny. Skupiliśmy się na Urzędzie Miejskim i mieliśmy rację. Tam należało skierować główne uderzenie i to nam po sześciu miesiącach, ogólnie po dziewięciu miesiącach tej wojny, tak, dziewięciu miesiącach tej walki o pomnik dało ogromną satysfakcję dziewiętnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku.
Dziewiąci.
Pomnik został i w dodatku jest zatwierdzony jako pomnik, który ma tam stać na wieczność.
No, no to nie koniec, bo dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku to był pewien etap zamknięty. Ostatni etap i tu ogromna zasługa Komitetu Ochrony Pomnika Katyńskiego i innych obiektów historycznych, to jest sytuacja sprzed kilku miesięcy, kiedy ponownie próbowano, ale dzięki uwadze Polonii, zwłaszcza komitetu, doprowadzono, że pewne punkty w nowej ustawie zostały wycofane, one działały na korzyść, nie, nie korzyść pomnika. No i to chyba również jest jedna z twoich zasług. Tu trzeba sobie powiedzieć, panie Januszu, że gdyby nie komitet, którego pan jest przewodniczącym, no to by to mogło zupełnie inaczej dzisiaj wyglądać.
Tak, myśmy się postanowili jako komitet, członkowie komitetu e, zgłosić e, internetowo, bo to już, to już było pandemia, e, internetowo do udziału w obradach e, Rady Miejskiej Jersey City i zabieraliśmy głos i w sposób bardzo wyraźny wyartykułowaliśmy bezsens tego, tego wszystkiego i wniosek, żądanie, żeby te kilka punktów zostało zupełnie wycofane. Tak, żeby nie było możliwości manewru. Bo właściwie każdy przepis prawny ma jakąś lukę. Ten miał tą...
I tam ta luka została dostrzeżona przez członków komitetu i sprostowana.
Tak.
I to jest kolejny sukces, bo tak to wygląda.
To jest kolejny sukces, tak. Na szczęście obyło się bez jakichś komentarzy ze strony zarówno polityków, jak przy okazji jeszcze powiem jedną rzecz, ja nie wiem, czy to puścicie, czy nie, że bardzo zawiódł nas wszystkich wtedy prezydent Duda. Bardzo zawiódł nas wszystkich wtedy prezydent Duda. Prezydent Duda. Przyjechał bowiem do, do miasta Jersey City z wieńcem, z kwiatami dla, do, do, pod, pod pomnik, a trzeba pamiętać, że Fulop jako burmistrz miasta oczernił, obraził wręcz, opluł w twarz marszałka polskiego Sejmu Karczewskiego, który w zamian za to wielce, wielkodusznie zaprosił go na wakacje do Polski.
Obraził. Senatu.
Oczywiście Fulop odmówił, nie, nie, nie skorzystał z tej oferty. I oto przyjeżdża prezydent dużego miasta w gościnę do malutkiego, przecież Jersey City jest jednym z mniejszych miast w Stanach Zjednoczonych. To nie jest konglomerat. I pod pomnikiem nie zauważa Polonii, która protestuje. Nie zauważa, że policjanci każą rzucać polskie flagi na ziemię. Nie reaguje. A wręcz po tym, po tej, po tej, po tym składaniu wieńców i kwiatów poszedł do, do Urzędu Miejskiego z Fulopem i tam negocjował warunki przeniesienia pomnika, o czym doniosły media z New Jersey, media z miasta Jersey City. To było dla nas szokujące wręcz, że nie znaleźliśmy wsparcia ani raz. Żadne polskie przedstawicielstwo dyplomatyczne, polityczne nie wspomogło nas nawet jednym słowem, żebyśmy byli dzielni, twardzi, odważni i uparci. Nie. Odwrotnie. Wszystko było, dajcie sobie spokój, bo przynosicie wstyd Polonii, bo ten pomnik zostanie w ogóle wyrzucony, jak pisał Sakiewicz, jak nie przestaną te, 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 ci, ci nieodpowiedzialni działacze, to pomnik zostanie wyrzucony i tak dalej. Nas takie komentarze na szczęście nie obchodziły i trzymaliśmy swoją linię. Nie wolno nie ruszać to, co polskie jest polskie, ręce precz. I wygraliśmy.
Tylko dlaczego po drodze dowiedzieliśmy się, że jesteśmy wrogami samych siebie? To jest dla mnie znowu taka zagadka, powiedziałem, socjologiczna. Jak to się dzieje? Jedno, jedni odnoszą sukces, drudzy muszą ich natychmiast ściągnąć z drabiny. Ja byłem pewien, że pamięć o żołnierzach zdradziecko zastrzelonych w lesie katyńskim, pamięć o straszliwych wydarzeniach, przez które przeszła Polska, połączy Polonię. No ale niestety. I Bogu dzięki, że ta grupa, która była przeciwko pomnikowi, prze, przeciwko pozostawieniu pomnika tam, gdzie stoi, to jest na szczęście grupa bardzo niewielka. Bardzo niewielka, ale bardzo wpływowa. Bo jeżeli na jej czele stał konsul, czy szef Izby Handlowej, czy właśnie ci przewodniczący klubów i Stowarzyszenia Weteranów Polskich, no to są wpływowi ludzie, jeśli chodzi o Polonię. Z nimi gazety rozmawiają, wtedy z nami nie bardzo. Jedynie redaktor Wojciech Maślanka na bieżąco pisał wszystko i Polonia wiedziała. Także my mamy, my mamy sporo takich momentów, w których warto by się zastanowić, czego my właściwie chcemy. A zwłaszcza czego chcemy tutaj. Bo nie ma Polonia żadnych przedstawicieli jakichś wpływowych w Senacie, w Kongresie, nigdzie. A wracając do marszałka Senatu Polskiego, przecież on dał wywiad po zwycięstwie naszym, dał wywiad do, do Nowego Dziennika, w którym pisze, proszę uważać, że pomnik został na swoim miejscu dzięki, dzięki wielostronnym e, działaniom dyplomatycznym polskiej dyplomacji. Czegoś takiego, taki policzek został wymierzony nam prosto w twarz a, i bez cienia żenady. Nie wspomniał nawet o mecenasie Platta, nie wspomniał o, o Komitecie Obrony Pomnika. Wszystko zrobił polski rząd, który akurat wszystko robił odwrotnie. Jak można być tak, tak e, e, hipokrytycznym? No jednak, hipokryzja przeszła tutaj wszelkie granice. Bogu dzięki.
No tak, ale nie chciałbym, żebyśmy tak smutno zakończyli naszą roz- rozmowę, bo jednak i trzeba być troszkę optymistą. Ja wiem, że twoje doświadczenie, ale twoje doświadczenie jest optymistyczne, przepraszam, panie Januszu, bo jednak pan działa i zamierza działać i zdrowie, jeśli tylko panu pozwoli, to pan jeszcze niejedną rzecz pozytywną, dobrą dla naszej wspólnoty polonijnej, dla Polski na pewno zrobi.
To znaczy, na pewno nie będę już się rozprzestrzeniał, jakby to powiedzmy, rozdrabniał na jakieś inne płaszczyzny. Ja chcę się bardzo skupić na pomniku, bo mam wspaniałych ludzi w komitecie. Naprawdę ja tu w Ameryce nie pracowałem z tak wspaniałymi ludźmi, jacy są teraz w Komitecie Obrony Pomnika, zarówno pod kątem profesjonalnym, jak i oddaniem, sercem, pod, pod, pod względem za, zaangażowania uczuciowego w tę całą sprawę. Te dziesięć osób to jest naprawdę coś, co się mogło pomnikowi, że tak powiem, najlepszego wydarzyć. Bo, bo jesteśmy całą duszą, wszyscy, cała dziesiątka członków zarządu tego naszego komitetu, to są naprawdę wspaniali ludzie. I dlatego ja nie chcę się rozdrażniać. Jeżeli przyjdzie jakaś tam ulga w sprawie pandemii, to się zajmę chórem i tym nic więcej.
Haha, czyli w dalszym ciągu będziemy śpiewać. I mam nadzieję, że śpiewać jednym głosem wspaniale pod pańską batutą. W takim razie
Ja, ja nie mogę żyć bez, bez muzyki, nie mogę żyć bez pracy z chórem i ten. Na całe szczęście, jak powiedział mój kolega, a zawiązana została dynastia Sporków artystyczna i <laughs> bardzo mi się to podobało. Ładnie.
wspaniale przyłączamy się, gratulujemy i życzymy powodzenia.
Ładnie.
Gościem naszym był, proszę Państwa, dzisiaj pan Janusz Sporek, dyrygent, muzyk, działacz społeczny, człowiek wielkiego serca, oddany Polonii w całości. Dziękuję panu bardzo, dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie.
O, gdzie jest nasz ten...
Panowie, już, nie, panowie, no rewelacja, rewelacja. Słuchajcie, jedna rzecz. Ja muszę wyłączyć nagrywanie, bo dochodzimy do dwóch godzin i włączę jeszcze raz, bo się wyłączy.
Ja muszę, ja się umówiłem, jestem już, już umówiony w innym miejscu.
Ale ja muszę, ja muszę, panie Januszu, pan może jeszcze poczekać chwilkę?
Tak.
Super, rewelacja.